Jest to już ósmy konkurs fryzjerski organizowany przez szkoły imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Zmieniło się bardzo dużo. Przede wszystkim liczba uczestników wzrosła nam bodajże trzykrotnie. W ubiegłym roku w porównaniu do obecnego konkursu, tegorocznego konkursu, zainteresowanie przeszło nasze najśmielsze oczekiwania.
Katarzyna Kroszczyńska.
Tak.
Dobrze mówię. Pamiętam panią sprzed roku.
Tak.
Ta sama fryzura.
Tak, to ja. <laughs> Fryzura niestety ta sama, ale my nie mamy czasu, my musimy kształcić młodzież, same nie mamy czasu chodzić do fryzjera.
No jak to jest właśnie? Jak to jest z instruktorami w ZDZ Białej Podlaskiej? Uczycie fryzjerstwa, ale sami na fryzjera nie macie czasu.
No tak, bo widzi pan, my wymijamy się zajęciami, więc mamy też życie prywatne, więc w trakcie zajęć my korzystać z pracowni może i możemy, ale nie mamy na to czasu, bo przygotowujemy młodzież. Także a na fryzjera poza godzinami pracy po prostu już nie starcza nam czasu.
Туман алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты, кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен вперед. Свою жизнь на тебя превратит цветы.
120 minut czasu jest na to, żeby przygotować fryzurę. Właśnie te fryzury teraz przygotowują ekipy w dwóch salach i później nastąpi pokaz i wybranie tej najlepszej. My w tej chwili zaprezentujemy dwa bądź trzy zespoły. Zaczynamy od rodzynków. Jest dwóch facetów w całej ekipie biorącej udział w konkursie. Jednym z nich jest ten oto człowiek. Imię.
Przemysław.
Żeby Przemkowi długo nie przeszkadzać, bo czas płynie, a imię pacjentki?
Kinga.
Kinga. Skąd jesteście?
Ja jestem z Jabłonia, a uczę się tutaj w Białej.
Białej Podlaskiej. Słuchaj, fryzjer to dobry zawód?
Bardzo dobry. Moim zdaniem.
A jakie plany na przyszłość? Właśnie jesteś związana?
No tak, jakaś praca i na razie wakacje, na razie myślę o wakacjach ostatnio.
A słuchaj, udział w konkursie, czym spowodowany?
Chęcią ogólnie, chęć.
Chciałeś się spróbować?
Już próbuję parę razy, już trzy razy już.
Aha, to już nie pierwszy konkurs.
Nie, nie, nie.
A w ogóle nie wiem, bo to jest tak, w świecie iluzji to trudny temat? Czy to pozwala właśnie fryzjerom się wykazać?
To zależy od wyobraźni, tak powiem.
Czyli każdy fryzjer powinien mieć dobrą wyobraźnię.
Tak.
A nie boi się pani, że coś pójdzie nie tak?
Nie boję się.
A jak trzeba będzie później, nie wiem, wygolić wszystko?
Trudno się mówi, to się wygoli.
No dobra, bardzo.
Sekret twych słów, o tak, ty znikniesz jak sen, a ja zostanę znów sam, znów sam, lecz tylko na chwilę.
Jesteśmy w kolejnej sali, gdzie trwają właśnie przygotowania prezentacji, że tak się powiem. Tutaj nawet jakaś torba na głowie. Ale torebka, tak, oczywiście, torebka, nie no, oczywiście, tak. ZDZ Białej Podlaskiej. Imię?
Anita.
Anita. A pacjentka ma na imię?
Gabryśka.
Gabryśka. Droga Anito, co ty teraz robisz tutaj, powiedz mi?
Boginię nocnej... Nie wiem.
Boginię nocnej, nocnej czego?
Może nocną boginię o deszczu.
O, nocną boginię.
Tak.
Deszczu.
Deszczu.
Deszczu. A to urządzenie, które teraz trzymasz w ręku, to się nazywa?
To jest karbownica.
Karbownica. I włosy robisz na frytki.
No coś w tym stylu.
120 minut czasu to wystarczy, żeby zrobić taką fryzurę?
<laughs> Myślę, że tak.
Wyrobicie się?
Musimy, nie mamy innego wyjścia.
Oczywiście makijaż był wcześniej przygotowywany.
Tak, tylko i wyłącznie makijaż.
A będzie jakiś taki specjalny strój jeszcze?
Będzie.
O, będzie czym.
Wyjątkowy.
Czyli jeszcze zobaczymy coś ciekawego.
Tak.
Dobrze, idziemy dalej. Nie, a, super, cieszę się, że pani się zgadza na rozmowę. Imię. Imię.
Iwona.
Iwona. A Iwona jest skąd?
Z Łukowa.
Z Łukowa. A pacjentka ma na imię?
Agnieszka?
Agnieszka. Pani Agnieszko, pani nie boi się o swoją fryzurę?
Nie.
Nie boi się pani, dobrze.
Bezgranicznie.
Ufa pani bezgranicznie. A fryzura ma jakiś właśnie też nazwę, tytuł?
Już nie pamiętam.
Nie pamiętam. Jak widzicie, no, robienie fryzury nie polega tylko i wyłącznie na czesaniu, podcinaniu, fryzowaniu, ale nawet zapomina się w międzyczasie, co się robi.
Drodzy Państwo, mamy punkt kulminacyjny, znany już, że nie znany, ale Pani Przewodnicząca zna i na pewno się z nimi podzieli. Proszę bardzo, głos oddaję Pani Przewodniczącej.
Przede wszystkim chciałabym bardzo podziękować za te doznania estetyczne, duchowe, które daliście nam przeżyć. Wyróżnienie numer 3, Joanna Rusinek. Miejsce trzecie, Karolina Sobczak, 21.
Natomiast miejsce trzecie do Karoliny Sobczak, gospodarze dzisiejszej imprezy, czyli z Białej Podlaskiej.
Karola?